Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Słuchajcie, jesteśmy w sekwencji, w której poruszamy się Ciri, która no, miała pewne problemy, wpadła w tarapaty, była ranna, na szczęście trafiła pod strzechę dobrych ludzi, którzy pomogli jej ozdrowieć i właściwie jestem już prawie gotowy, gotowa do dalszej podróży. Muszę tylko udać się jeszcze za Astrid, która w obawie przed moim zdrowiem sugeruje kurację w saunie, zanim jak gdyby będę mógł ruszyć dalej w drogę.
Ciewę, żeby o nos nie zahaczyły.
Właściwie nie pamiętam już, na co tak naprawdę tutaj czekamy, ale Astrid jakoś sensownie uzasadniła to przedłużenie jak gdyby pobytu w tej miejscowości. Mówiąc, że i tak musimy na coś poczekać. Nie wiem, czy chodzi po prostu o konia, czy o coś w tym stylu. Nie pamiętam naprawdę. W każdym razie mam złe podejrzenie, że coś złego się tutaj wydarzy, bo to przecież jest wioska, do której przyjechaliśmy i w której gadaliśmy z kobietami, które stały tam przy ognisku, były w trakcie jakichś tam swoich modłów i później udaliśmy się z Yennefer do ogrodu.
Dobra, właź i rozbieraj się. Dunaga?
No raczej.
No raczej nie. Mam z nią porozmawiać? Nie, mam zostawić rzeczy tutaj. Zdaje się, że... A nie, tu po prostu mogę się ogarnąć. Tutaj raczej nic złego nam i tak nie grozi.
Chodź, bo już mam gęsią skórkę.
Poza oczywiście innymi <laughs> okazami, że tak powiem.
Jesteście, a już się martwiłam, że ona...
Oj, mama, bo ty się zawsze martwisz. Wszystko w porządku, co nie?
Mhm.
Wszystko w porządku.
Tak, raczej tak.
To dobrze, dobrze. A co ty tam, dziecko, masz na udzie? Siniak?
To?
Żeby jeden?
Nie, to tatuaż.
Rzeczywiście. Czerwona róża? On coś oznacza?
Wiecie, nie ma sensu się tutaj przedstawiać im jakoś szczególnie.
Nie, nie.
Im mniej o nas wiedzą, tym wydaje mi się lepiej.
Byłam młoda i pijana. Przynajmniej za bardzo go nie widać.
A mnie się podoba. Też bym sobie taki zrobiła. O, tu, nad pośladkami.
Oj, męża trzeba ci znaleźć, bo co wiosnę głupsza się robisz.
No i dobra, czy dotrą tu do nas jakieś niepokojące wieści, czy coś w tym stylu?
Gadu, gadu, a para ucieka. Trzeba węgle polać.
Powiedz, tam gdzie mieszkasz, też macie sauny?
A bo ja wiem. W tych czasach i w tym świecie powiedzenie, że nie ma się domu, chyba nie jest jakoś szczególnie dziwne, tak? No są jacyś tam podróżnicy, ale jest to chyba całkiem normalna rzecz. Chyba nie wzbudzę podejrzeń, jeśli tak powiem. Spróbuję.
Wiesz, ja nie mam domu, jestem w podróży.
No właśnie, brzmi to całkiem sensownie.
No właśnie, płynęłaś gdzieś na statku, tak?
Statku?
No przecież z morza cię wyłowili, czyli się rozbiłaś, tak?
<laughs> Że rozbicie się statkiem <laughs> jest tutaj totalnie normalne. Tak, ta wersja się zgadza.
Tak, na statku. Właśnie, z Novigradu.
I co cię sprowadza na Skellige?
Powiedzmy, że kogoś tu szukam.
Mam nadzieję, że nie ukochanego.
Dlaczego?
Bo byś złamała Skialowi serce.
O.
Zadłużył się w tobie po uszy. Cały dzień siedział przy łóżku i gapił się na ciebie jak w obrazek.
A, ten rybak, który nas znalazł, zdaje się.
Astrid, przecież prosił, żebyś nie mówiła.
No ale skoro mleko się już rozlało, to Skial ci się podoba, co?
No jeszcze mi każcie tutaj odpowiadać szczerze. Bardzo dyplomatyczne te odpowiedzi, poza to, <laughs> to jest zbyt bezpośrednia. No nie, no spoko.
No, sprawia wrażenie miłego.
Oj, oj, oj. Aż tak źle?
Astrid, daj już spokój. To, kto jej się podoba, to jej sprawa i nic ci do tego.
Słuchajcie, bardzo miło mi się tu z wami siedzi, ale muszę już jechać.
Rozumiem cię. Kto by chciał zostać w tej dziurze? Każdy z każdym spokrewniony i śmierdzi rybą.
Ty chyba akurat z nikim nie jesteś spokrewniona, bo drugiej takiej zołzy w Lofoten nie ma. Siedź już cicho. Dziecko, Skial już pewnie wyszykował konie, ale zanim do niego pójdziesz, powinnaś wskoczyć na chwilę do wody. Dobrze ci to zrobi.
No spoko.
W sumie, czemu nie?
Za tymi drzwiami jest wyjście na pomost. Uważaj tylko, bo śliski.
Dziękuję wam raz jeszcze.
A ja jeszcze raz mówię, że nie ma za co. Szerokiej drogi.
Oj, przyda się. Ach, dobrze. Mamy wyjść tędy.
Ale zimna.
<laughs> Mogę sobie dziabnąć kilona na rozgrzewkę. W sumie czemu nie? Jakaś opcja to jest. Wychodzimy na pomost.
No i dobrze, była chwila relaksu. Był moment na zadbanie o siebie. Pora ruszać dalej w drogę, szczególnie, że pewnie nic dobrego nas dalej nie czeka. <laughs> Ciekawe, czy możemy w ten sposób wyjść na miasto. Zamknięto, no oczywiście. Musimy się ogarnąć i dopiero potem, podejrzewam, puszczą nas dalej. Dobrze, gdzie tu się wychodziło? Tu się wychodziło. Co, nie możemy wyjść? A, bo tu tędy. Pogadamy jeszcze z Astrid? Pogadamy, podziękujemy.
Pozdrowienia dla ojca.
No, dziękujemy bardzo za gościnę. Niewątpliwie nam się to przydało. A tymczasem konie powinny być już gotowe do dalszej podróży. I tak właśnie widzę jest. Cześć, Skjall.
O, jesteś. Konie już gotowe.
Ja też. To co, jedziemy?
Słuchaj, mam nadzieję, że moja siostra nie naopowiadała ci żadnych głupot.
<laughs> Dobra, nie drążmy tego.
Przepraszam, ale nie mam teraz czasu na pogaduchy.
Racja. Zresztą to nieistotne. Ja pojadę na Njordzie, a ty na Siwej. To stara klacz, ale do skały cię...
Chyba że nie.
Nie ruszaj się stąd, ja...
Potrafię o siebie zadbać.
Podejrzewam, że lepiej niż on. Oj, będzie gnój. Dziki gnój. Zjeżdżaj z drogi, naprawdę nie rozumiesz, co się dzieje. Jak tu się robiło? Co tu się dzieje? Czemu on się odwraca ode mnie? Ale pięknie na pierwsze, bardzo mi się to podoba. O Boże, tak to się robiło, już pamiętam. No i dobra, lecimy go. Leży.
Ktoś tu jeszcze jest. Jest jeszcze jeden tutaj, jeden na dole. Nie, dwóch na dole. Leżysz? Leżysz. Dobrze. Jeszcze tu jeden. Mam już teraz uciekać, no ale dobijemy chyba tego. Nie jest jakiś taki straszny problem. Nie uważacie? W sensie pomożemy tym mieszkańcom troszeczkę, żeby nie musieli się z nimi sami męczyć. Chyba że oni się będą spawnić, a będą się spawnić. Dobra, już kiedyś byliśmy świadkami takiej sytuacji. Wsiadamy na konia i uciekamy dalej.
Co to było?
Dziki gon.
Ragnarok! Koniec świata.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze chwila.
Ale muszę uciekać, oni mnie szukają.
Jeszcze jakieś 40 odcinków.
Wskakuj na konia. Pokażę ci drogę do skały.
Co z twoją rodziną?
Powinieneś zostać, sprawdzić, co z Astrid, twoją mamą.
Potem, jak zobaczę, że dotarłaś na miejsce. Chodź!
Właściwie to dobrze, że się zdecydował na tak postąpić, bo pewnie gdyby...
Uważaj, ruszaj, Ciri! Nie oglądaj się!
Spoko. Gdyby został, no to by go czekała po prostu śmierć.
Szybciej! Szybciej, bo nas dopadną!
Oj tam, oj tam. Nawet nie ma sensu ich chyba atakować. Ja nie wymierzę tego dobrze, bo nie mam jeszcze, no, wczuty odpowiedniej. Dobra, muszę uważać, bo mam mało życia, jak widzicie. Bo nie wiem, jak daleko jeszcze. O, jesteśmy na miejscu, super. Znaczy prawie, jeszcze nie. Ale blisko. I co się stanie, co się stanie? Co oni robią? No, tak coś czułem, że się to skończy.
Tylko średnio rozumiem, dlaczego Ciri protestowała. Chyba nie chodziło jej o to, żeby się cofnąć i im pomóc, prawda? Okej, już mi się to podoba. Czy tu się kończą wspomnienia? Chyba tak. Na to wygląda, bo skoro mamy ekran ładowania, to jest spora szansa, że cofa nas do Geralta. Do Geralta i Yennefer właściwie.
Co się stało z tym stworem? Co? Zostaw, boli! Co? Widziałem go u Donara, ale on sprzedał go. Komu? Nie wiem! Odejdź! Bo powiedz mi, jak było oczyść moje imię.
O to na pewno zadbam. Zadbam o to,
Odejdź, mówię!
żeby dobrze o nim mówiono, bo jakby nie patrzeć, no to on pokierował Ciri. On ją uratował i on przede wszystkim <laughs> wyłowił ją, tak? Znaczy, nie, może nie do końca wyłowił, ale odegrał kluczową rolę w jej ocaleniu. Co ci Geralt drzewo mówi? No właśnie, co się stało z ogrodem?
Co? Co się stało z ogrodem?
Obumarł, tak jak mówiłam. To zaklęcie wymaga dużo energii.
Wiedziałaś, że to się tak skończy, prawda?
Czyli nas za to obwinią.
Ale nie raczyłaś powiedzieć.
Nie, bo wiedziałam, że będziesz protestował. Twoje poczucie przyzwoitości jest urocze, ale czasem zawadza.
No, musimy ją troszkę zganić.
Mogłaś okazać trochę współczucia temu chłopakowi. On
To nie chłopak Geralt, tylko kawał zgniłego, cuchnącego mięsa, które przemówiło dzięki mojej magii.
przemówiło, a jakże. Nawet wyło z bólu.
Wiem, że on się wydawał prawdziwy, ale to już nie był człowiek. Rozumiesz?
No, faktycznie trudno się z czymś takim pogodzić.
Swoją drogą to miłe, że tak się przejąłeś tym trupem. Bardziej chyba niż mną.
Ty jesteś silna i w ogóle rozumiesz, co się dzieje. A koleś, no, spotkał go bardzo nieciekawy los, jak na takiego typowego wsioka. Dobra, ale niech ci będzie. Jak się czujesz?
Jen, dobrze się czujesz?
Wybornie. Czułabym się jeszcze lepiej, gdybym nie musiała przypominać, że wypadałoby zadać to pytanie.
No i tam, oj tam. Dobra, chodźmy stąd w takim razie.
Jen, chodźmy stąd jak najszybciej.
Wierz mi, nie musisz mnie namawiać.
Ogród! Nasz ogród!
Okej, przewalone.
Jak mogliście? Pomogłyśmy, a wy? Niebywałe!
Spokojnie.
Nie waż się mnie uspokajać. Jestem wściekła i mam do tego pełne prawo. A wy zapłacicie za to.
No właśnie, tylko w jaki sposób? Dobra, przeprośmy grzecznie. No faktycznie, zrobiliśmy wjazd, nadużyliśmy zaufania i tak dalej.
Przepraszam.
Nic więcej nie masz do powiedzenia? To wszystko?
Nic, co by nas usprawiedliwiło.
Zadbam o to, żeby całe Skellige usłyszało o tym, co zrobiliście.
Czekaj, to ja zrobiłam. Ja sama. Geralt próbował mnie powstrzymać, ale nie usłuchałam.
Powinnam była się spodziewać. Ostrzegali mnie przed tobą.
Czarodziejki.
Dobra, może im troszkę wyjaśnicie, co tu właściwie robiliście.
Nikt przed tobą drzwi nie otworzy.
Może to coś zmieni.
Nikt ci jadła nie poda, nikt ran twych nie opatrzy.
No, to się nagadaliśmy.
Jen, nie musiałaś.
Nie, ale chciałam. Nie chcę już o tym rozmawiać. Skupmy się lepiej na tym, co wyciągnęliśmy ze Skiala.
No wiemy, że uciekła ze Skellige, ale ten brzydal, ten właśnie zniekształcony człowieczek dziecko podobny w stroju klauna.
Ciekawy temat.
Wygląda na to, że kluczem do odnalezienia Ciri jest ten brzydal, którego Skial widział na plaży. Widzisz, spotkałem coś, czy kogoś, kto wygląda dokładnie tak samo.
Nie wiem, czy takim kluczem, no ale spoko.
Gdzie?
W Velen, w kasztelu, którym do niedawna władał niejaki baron, a teraz jego prawa ręka, sierżant Ardal.
Musisz do niego wrócić i go zabrać. Nie wiem, odkupić, ukraść.
Gorzej, że na brzydalu ciąży jakaś klątwa, która odebrała mu rozum. Ciężko się z nim będzie dogadać.
Nie marudź, będzie dobrze. Nie ma takiej klątwy, z którą nie poradzą sobie wiedźmin i czarodziejka.
No coś w tym jest.
A powiedz, czy to... Zresztą, mniejsza z tym.
O co chodzi?
Chciałaś mnie o coś spytać. O co chodzi?
Powiedz, myślisz, że to coś, to może być Ciri? Że ona, no wiesz, została zmieniona jakimś zaklęciem?
Nawet nie chcę o tym myśleć.
Nie, myślę, że nie.
Geralt, musimy brać to pod uwagę.
Może. W Novigradzie szukała leku na jakąś potężną klątwę. Ale nie chcę teraz tego roztrząsać, bo zwariuję. Po prostu róbmy swoje i zobaczymy, co dalej.
No dobra. To wiemy również, że Ciri nie ma na Skellige.
Wiele się nie dowiedzieliśmy, ale przynajmniej możemy być pewni, że Ciri nie ma już na Skellige. Ani w Velen, ani w Novigradzie. Znów gdzieś przepadła.
Może jeśli uporządkujemy informacje, które udało nam się zebrać do tej pory, popchnie nas to dalej.
Też mam taką nadzieję. Ech, w co ona się wpakowała?
Nie wiem, ale wyciągniemy ją z tego całą i zdrową. Przyrzekam ci to.
Dobra, to co teraz robimy? Poza porządkowaniem informacji, jak to nazwałaś.
Trop Ciri na Skellige zbadaliśmy już prawie do końca. Pora wracać na kontynent.
Zanim odjedziesz, jest coś jeszcze. Coś ważnego.
Co takiego?
Spotkajmy się w Larvik, w hali wojowników. Tam porozmawiamy.
No dobra, widzimy się w Larvik.
W porządku. To widzimy się za chwilę w Larvik.
Rozumiem, że to jest opcja, która po prostu automatycznie mnie tam przeniesie bez podróży.
Dzięki. Za to i za pomoc w ogrodzie. Bez ciebie nie dałabym.
W sensie bez manualnej podróży, to mam na myśli.
Daj spokój.
Geralt, znasz mnie. Rzadko prawię komplementy, ale zawsze szczerze.
Dobra. Jestem ciekaw, co takiego jeszcze będzie miała do powiedzenia. Nekromanta, trofka zdobyta.
No fajnie, a gdzie jest moja płotka? Aha, mam się teleportować znakiem. Wróć, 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 bo jest ostatnie życzenie. Oczywiście chcemy je spełnić. Tajemniczy pasażer łodzi, nie, nie, nie. Najbliższy człowiek, że chcesz zabrać... Musimy wejść w zadania i spełnić ostatnią wolę człowieka, który pomógł uratować... Ostatnie życzenie. Człowieka, który pomógł uratować Ciri. Chodź, płotka, ty mnie podwieziesz. Poświęcimy temu mało czasu, myślę, a ja się będę lepiej czuł z tym, że pomogliśmy i faktycznie dopełniliśmy tego, o co prosił. Koleś, jakby nie patrzeć, zginął, próbując ją ratować. Nie za bardzo rozumiał sytuację i próbując wkroczyć do akcji i pomóc, no wpakował się prosto na ostrze dzikiego gonu. Dobra, mamy tutaj swoją drogą tablicę z ogłoszeniami, którą pozwolę sobie przeszukać. Co my tu mamy? Zlecenie na potwór w trakcie, na trakcie, potwór na trakcie. Wyścig ku czci, zlecenie. Dobra, spoko. Trzy nowe rzeczy na mojej liście. Co tu się dzieje?
Lepiej wypij te słowa.
O jen. Widzę, że szalejesz. Chłop, chłop, chłop. Chyba z tym mamy porozmawiać, tak?
Żeby tak ogród Frei zbezcześcił. Święte miejsce. Witajcie.
Starzec.
Co to było? Urok, jaki na mnie rzuciła.
A, dobra, nieważne. To ostatnie życzenie jest questem, w którym spotykamy się z Yennefer jednak. Okej. To źle zinterpretowałem.
Zawsze potrafiłeś zjednować sobie ludzi.
Myślałem, że to jest ostatnie życzenie tchórza.
Sprowokowali mnie.
Tak, widziałem. Miałaś do mnie jakąś sprawę.
W cesarskiej bibliotece znalazłam księgę Amosa Faripsisa, specjalistę od dżinów. Któregoś dnia wypłynął na Skellige i słuch po nim zaginął. Wcześniej popytałam tu trochę o niego. Niektórzy ciągle go pamiętają.
No i co jest w nim takiego ciekawego?
Dlaczego właściwie się tym interesujesz? Dżiny bywają niebezpieczne i zawsze są złośliwe.
Pamiętam, ale gra jest warta świeczki. Jeśli go okiełznam, zdobędę potężną moc, a ta w którymś momencie może nam się przydać.
Okej, a skąd informacja o nim?
Wiesz, gdzie ich szukać? Czarodzieja i dżina?
Ludzie mówią, że ostatni raz widzieli statek Amosa u wybrzeży Hindarsfjall, a potem rozpętała się burza stulecia.
Okej, czy jest gdzieś roztrzaskany albo pod wodą?
No to już raczej ich nie znajdziemy. Czarodziej jest karmą dla ryb, a dżin uciekł.
Niekoniecznie, a nawet jeśli to prawda, muszę się przekonać na własne oczy. Pomożesz mi?
No prosta sprawa.
Nie zaoferuję ci nagrody w złocie, ale możesz liczyć na moją wdzięczność.
No, ej, da się jej odmówić, już myślałem, że nawet nie da się tego zrobić. Jasne, pomogę, pomogę.
Skoro tak stawiasz sprawę, dobrze, pomogę ci.
Brzmi jak fajny quest, w dodatku taki, który wpłynie na nasze możliwości w fabule głównej.
Dzięki. Na przystani czeka łódź. Chodźmy.
Dobrze. W takim razie, skoro to jest ostatnie życzenie i właśnie zmieniło się w Dżina, to co my tutaj jeszcze mamy? Ostatnie życzenie. Miecz rodowy. Władca Udwig. Wybraniec bogów. W wilczej skórze. Nie no, szukamy rzeczy na Skellige zdecydowanie. Nie ma. Jak to tak? Może wystarczy po prostu wrócić gdzieś do tej wioski i po prostu z kimś porozmawiać. Albo ja znowu czegoś nie widzę, co by zresztą było całkiem
Widzę, że zdążyłaś wszystko przygotować.
Owszem.
prawdopodobne.
Skąd wiedziałaś, że się zgodzę?
Albo nie da się w ogóle tego questa rozwiązać, tak jak myślę, że mogłoby się dać.
Nie wiedziałam. Musiałam zaryzykować.
Dobra, wiecie co? Bo ja właściwie nie wiem, czy mogę coś jeszcze zrobić w temacie odzyskania dobrego imienia Tchórza, czy też może ten wątek został już zakończony, ale wierzę, że wy wiecie <laughs> i dacie mi znać, dlatego w tym momencie kończę dzisiejszy odcinek. Czekam na komentarze właśnie dotyczące jak gdyby tego, co możemy zrobić dla Tchórza, czy możemy wypełnić jego ostatnie życzenie. No, a na dziś to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa.